Siemaneczko, w piątym dniu naszego wyjazdu do Chorwacji na supermoto, właściwie razem z supermoto. Wyjechałem sobie teraz sam polatać. Lecę sobie potestować nowe ujęcia, bo zamontowałem kamerkę. Nie wiem, czy to będzie widać. Patrzcie, w ten sposób na klacie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Liczę teraz, że uda mi się zrobić takie fajne ujęcia na TikToka i na Insta, na rolki, że będę miał troszeczkę kontentu. Przy okazji podlecę sobie, pyknę ee, przy takim punkcie widokowym, gdzie oklejaliśmy fury. Pyknę jakieś, jakieś ujęcia motocykla właśnie w słońcu. Powiem wam, że jestem dzisiaj troszeczkę taki zmęczony. Raz, że krótko spałem, a dwa, że wczoraj niezłą traskę walnęliśmy, bo coś około dwustu kilometrów sieknęliśmy po tych wszystkich zakrętach, łukach, winklach. No tutaj jest naprawdę, potencjał do jazdy jest niesamowity. Wszędzie, wszędzie można jeździć, wszędzie są jakieś zakręty, góry, doły, doliny, widoki, morze, wszystko. No jest tak, tak pięknie, jeśli chodzi o jazdę tutaj, o widoki, o krajobraz, o drogi. No tam jak wczoraj pojechaliśmy, były już troszeczkę gorsze drogi. Tutaj jest tak całkiem spoko. Się zastanawiam, czy jakbym tamtędy nie pojechał. Chyba tak sobie zrobię, że od razu sprawdzę, sprawdzę, gdzie można tamtędy dojechać, bo po co mam jeździć zawsze tędy dookoła, skoro tamtędy można sobie skrócić. To jest fajnie, bo jest dużo turystów i każdy chyba myśli, że my jesteśmy jakimiś lokalsami. I jakby gdzieś tam to nas puszczą, to zjadą na bok samochodem, żeby spokojnie można było wyjechać. No nie, dobra. W sumie to nie wiem, gdzie jestem. Ale sobie pozwiedzam przy okazji. Jakiś fajny kościół. A, fajnie, kurwa. Wycieczka krajoznawcza. No, ciekawe, gdzie wyjadę. Jestem ciekaw. Bo tak jakby na... Po położeniu geograficznym liczę na to, że wyjadę tam, gdzie chcę i jadę w dobrym kierunku. Ale w rzeczywistości może się okazać inaczej. Nie, chyba tak. Chyba dojechałem właśnie na takie rondo, które, tak, które mijamy codziennie. A bez kitu to tędy jest ciekawsza traska. Znaczy tamtędy może jest trochę szybciej, bo się wyjeżdża od razu na główną. Tędy jedzie się przez wiochę. Jest klimacik, ale powiem wam, że adrenalinka jest śmieszna tak samemu latać. Dobra, porobię jakieś ujęcia, przebitki i tak dalej.
Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Teraz porobiłem trochę przebitek na... A właściwie nagrań porobiłem troszeczkę na Insta. Znaczy, żeby pododawać na, na Insta, na rolki, na TikToka. Mega ten widok jest. Prawie codziennie tutaj przyjeżdżamy, tutaj akurat zajebiście widać zachód słońca stąd. O, w tamtej części gdzieś. To akurat wtedy, co robiliśmy tą okleinę, no niestety gdzieś tam za chmurami to słońce zaszło. Ale no mega widok robi. Znaczy <laughs> robi mega robotę ten widok. Stoję sobie, robię fotki, tam nagrywam jakieś przebitki. No i jakiś ten, jakiś e, samochód podjeżdża do mnie, gość jakiś, no nie? Na obcych blachach, na jakichś austriackich e, chyba był. No i coś tam zaczyna gadać, czy ja <laughs> umiem latać na kole i tak dalej. Ja, że no, że tak i ten, on czy fotkę może pyknąć? Ja mówię, że pewnie. No i coś tam stoimy, gadamy, on tam pyknął parę fotek. No i do mnie, czy znam Grenzganger, no nie? Ja mówię, że no kurwa, no. No pewnie, że znam. No i zaczynamy coś tam gadać. I on do mnie, że jego ziomek, jego ziomek właśnie lata w tym Grenzganger i pokazywał mi filmiki gościa. Uuu! I pokazywał mi filmiki gościa i jego Insta. No i beka, zaobserwował mnie, ale no kurwa śmiesznie, że gdzieś tam ludzie podbijają, dałem mu od razu wlepki i Striders zaobserwował nas na Insta, że może przyszły rok widzimy się w Austrii. Ogólnie przewalone jest teraz, właśnie jest taki ruch cały czas. Teraz to jest jeszcze niedużo, to co na tym wczorajszym vlogu było, e, gdzie właśnie jechaliśmy w takim korku, no to tam to już było przewalone. Jak tylko przyjechaliśmy, było spoko, no nie, ale był też środek tygodnia, teraz jest e, niedziela, to dzisiaj jest niedziela, także jest tutaj przy weekendzie ruch. Zobaczymy, co będzie jutro i pojutrze. Skręcę sobie tutaj w prawo. Może zatoczę takie właśnie kółko przez te, e, przez te wiochy. A jak nie, to wrócę się tak samo jak jechałem. Nie wiem, dlaczego tak mi szumi zębatka. I słyszę, że to jest od łańcucha, ale nie wiem, dlaczego tak się dzieje. A może dlatego, że mam tak zajebisty łańcuch? Kurde. No dobra, jadę tędy. Ciekawe, gdzie dojadę. Tam jest jakiś malina, nie malińska. Dobra, jadę, zobaczę. Jezu, ale jest śmiesznie, ale slajd poszedł! Za duży bieg. Ale jest tak śmiesznie jeździć sobie gdzieś w obcym kraju jeszcze samemu. <laughs> Nawet, nawet nawigacji nie mam. Teraz sobie takie małe kółko zatoczyłem. Wyjadę sobie od drugiej strony w miejscu, gdzie właśnie mamy nocleg. Wracając do tematu, to jest mega uczucie, kiedy ty jesteś na obcej ziemi, jedziesz sobie totalnie na wyjściu, Masz trochę w dupie przepisy. W sumie nic, cię, nic i tak teraz nie, nie możesz zrobić, powiedzmy, jakichś swoich obowiązków, bo i tak nie macie w domu. Jesteś skazany na życie tutaj przez najbliższe kilka dni. No i w sumie jest zajebiście. Nic cię nie obchodzi totalnie, totalna chillera. Z jednej strony przyjechałem tutaj po to, znaczy nie, nie przyjechałem tu ogólnie wypoczywać, bo przyjechałem tutaj po to, żeby nagrać dla was jak najwięcej materiałów, tak żeby przez, e, przez jakiś czas wam trochę pospamować tą Chorwacją, porobić fajny content, żeby to wszystko miało i ręce, e, i nogi. Fajnie, bo jest to też spełnieniem jednego z moich największych marzeń, kiedy to od dzieciaka oglądało się właśnie Querliego, Grenzgaenger, tych wszystkich ludzi, którzy wyjeżdżali do Włoch, czy, czy do właśnie, czy na Chorwację i nagrywali takie kozackie filmiki. No mega. No, dla mnie to przez pierwsze dwa, trzy dni to do mnie nie docierało, co się stało, i nie docierało do mnie to, że ja faktycznie jestem tu, gdzie jestem. Ogólnie to zrobimy tak, że ten vlog to będzie takim krótkim wprowadzeniem, a wieczorem albo jutro nagram kolejną część, która będzie uzupełnieniem do tego e, i będzie to też podsumowanie dnia dzisiejszego pewnie. No bo z wczoraj było na bieżąco, w miarę widzieliście, ale poszli. <laughs> No i to jest właśnie zajebiste, jak tak ludzie reagują pozytywnie. No czasem ktoś na nas trąbi albo machnie ręką i w sumie nie wiemy, o Polska. I w sumie nie wiemy, czy to było z, ze złości, czy z radości. Dobra, ja kończę nagrywki, z wami się nie żegnam, bo widzimy się już za moment.
Ale drogę znaleźliśmy.
Czy tam się da dojechać? Fotograf.
No. Pokaż pazur, tak, pokaż emocje. Pokaż, jaka jesteś zadziorna, dajesz to, masz talent. O, zajebiście. Panowie, oceniacie dzisiejszy wyjazd?
Dzisiejszy wyjazd?
No.
Zajebisty.
dziesięć na dziesięć, było zajebiście.
Zajebisty.
Spompowa...
Trasy takie, asfalt jeszcze lepszy. No nic, tylko polecać.
Progres w gumie jest.
Progres jest zajebisty.
No i zajebiście. I kurwa sztos.
Najważniejsze.
<laughs> O kurwa, muszę olej wymienić. jedenaście godzin. Dobra, rano sobie wymienię. No i tak jak mówiłem, wracamy po całym dniu. Jedziemy teraz z Kubą do piekarni. <laughs> Nasza ulubiona miejscówka przez ostatnie dni. Jedziemy sobie do piekarni po jakieś tam zajebiste smakołyki. Tak, a później lecimy jeszcze na, na przejażdżkę. Porobić parę fotek. Ogólnie beka, bo e, drugi Kuba wymienia teraz olej w K T M-ie i tak się śmie śmieliśmy, że on już musi wymieniać. A patrzę na swój przebieg, a ja też już mam dziesięć, dziesięć godzin z hakiem, także jutro rano biorę się za wymianę oleju. Akurat mam Motula, tylko że <laughs> wziąłem go trochę mało, wziąłem jeszcze na zapas jakiegoś tam Ipona, <laughs> ale kurde beka, bo wziąłem na zapas, myślałem, a tam nie najeżdżę tyle godzin, żeby zmieniać, a my jesteśmy tutaj raptem ile, trzy albo cztery dni i ja już będę musiał wymienić olej, także no moja teoria z tym, że motogodziny na supermoto rosną dużo szybciej, pokrywa się z prawdą. Zakupy ogarnięte, trochę jedzonka kupiliśmy. Lecimy szybko, jeszcze strzelimy tylko jedną przejażdżkę i lecimy na chatę zjeść i ogień dalej jeździć.
Jezu, jak narozlewał. Dobra, idę, zobaczę, jak idzie Kubie. Coś się długo z tym pierdzieli. Kuba! Długo jeszcze będziesz się z tym pierdzielić, bo zaraz będzie zachód słońca. Słyszałem, że chcesz z nami jechać.
Już koniec.
A jedziemy na Baśkę.
Ostatnia śrubka. Tylko nie wiem, czy gwintu nie przekręciłem delikatnie.
W czym?
Olejowego.
Może nie.
W sensie, nie no, trzyma się.
Ale od filtra czy od...
Nie, tego.
A, ten spustowy. A, tutaj, tutaj to raczej nie, bo on się zapiera za ściankę.
Znaczy te, ten z podkładką, nie?
Ten z tyłu.
Ten z boku.
A z boku?
Tu masz dwa, ten od tego filtra długiego i obok ten spustowy, co przez ramę leje.
Nie. No. A, bo ty masz inaczej przecież to jest chyba inaczej. Dobra, pakujemy walizę, lecimy na stację. My dotankujemy swoje motocykle, Kuba dojedzie i ruszamy. No może wyrobimy się przed samym zachodem słońca tam na, na miejscu. Dobra, a więc, a więc opowiem wam, jak nam reszta dnia minęła. Także jak widzieliście, pojechaliśmy już typowo tak e, podziałać pod nagrywki. Znaleźliśmy sobie jedną fajną taką prostą drogę, gdzie była delikatnie pod górkę, a z, jadąc pod górkę z prawej strony mieliśmy dosyć fajny widok na, e, na większą część wyspy. No i tak, e, pod górę, jak widzieliście, no gumy mega wychodziły. Poza tym odległość gum też była imponująca, powiem szczerze, bo to były jedne z moich takich dłuższych, takich naprawdę lightowych gum, gdzie fajnie można było już sobie pocisnąć na, na równowadze. No i było ogólnie dosyć ciekawie, bo nie było jakiegoś mega dużego ruchu, także każdy nawzajem się ponagrywał, fajne ujęcia powychodziły, no i ja już zdążyłem popatrzeć je w kamerce, to naprawdę mega, mega robotę robią. Naprawdę tam akurat było można pokazać i trochę skilla, plus jeszcze te widoki, naprawdę ujęcia robią mega, mega robotę. Jesteśmy mega podnieceni, podjarani tym, jak to wyszło fajnie wszystko. Później w ogóle beka, bo stwierdziliśmy, że lecimy szukać kolejnej miejscówki i znaleźliśmy na trasie wjazd taki na, na jakąś górkę wyasfaltowany. No i tam wjechaliśmy, patrzymy, całkiem ciekawy widok. Co najlepsze, z tamtej góry dojrzeliśmy drogę na kolejnym wzgórzu i stwierdziliśmy, że dobra, próbujemy tam polecieć. Zobaczymy, co tam się dzieje. Droga była tak pół na pół, szutrowo jakaś asfaltowa. Wjechaliśmy i widzieliście, jaki tam był widok. No kurde, robił naprawdę robotę. Zajebiste jest to, że tutaj normalnie był znak, że można tam wjeżdżać samochodem, nie ma problemu. Jakiś to, to był szlak, ale normalnie udostępniony do ruchu aut, motocykli, rowerów, wszystkiego. Ludzie tam stali sobie z e, kempingiem, rozstawieni, a nie tak jak u nas, że już jakiś szlak, kurwa, jakieś widoki, coś tam, wszystko pozamykane.
No ja nie wiem w sumie jak jest wreszcie tutaj tego kraju, no ale tutaj na razie to takie jakieś moje pierwsze odczucia tak, a nie inaczej wyglądają. <laughs> Kurwa, na tej stacji to już nas chyba znają. Dobra, czas znowu na tankowanie. Dzisiaj mi wejdzie sporo mniej. dziewięć pięć. Ej, i w ogóle beka, bo tutaj wszędzie waha kosztuje jeden euro i czterdzieści centów. To jest jakiś kurwa error. Jakiś error. Nie działa dystrybutor. Dystrybutor mi nie działa. Tak? No ja to samo. Może już się wkurzyli na nas. O, o chuj ci kurwa chodzi. Dole. Co to za są za bane kurwa te? Pewnie dlatego, że tamten jeszcze nie zapłacił, jest niewyzerowane. Ale u nas to normalnie działa, a tu coś jest jakaś maniana. O, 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 już mogę lać czy nie mogę? O. Ale... <laughs> Kurde, zapiera dech w piersiach ten widok. <laughs> Ale jaja, krowy komuś uciekły. Znaczy no nie takie jaja, ale, ale trochę śmiesznie.
Nie ma go! Za szybcy jesteśmy!
Chyba tak!
What's up, bro? Oh, nice, nice.
I want a photo in your motor?
Yes.
Thanks, bro. I I am uh, rider good.
Yes?
Yes.
For you.
Thank you very much, bro. Where are you from?
From Poland.
Ah, from Poland. Okay.
You?
From Kosovo.
Ah.
Yes.
What, what is your bike?
Uh, K T M in Kosovo.
Ah.
Yes. Two stroke.
<gasps> Two stroke? one hundred twenty-two, uh, twenty-five?
Uh, uh, nineteen, twenty nineteen.
Ah, yeah. This is uh, three five zero.
Oh, it's good.
Oh.
Do you have Instagram?
Yes, yes, yes.
Okay. Try ride one, one drive.
No, because uh, I don't know you. <laughs>
You? Yes, I know. Good.
Yes, you. <laughs>
Take.
Okay. <laughs>